Witam serdecznie na moim kulinarnym kanale. Dzisiaj przygotujemy mielone, ale będą to mielone w nieco innej odsłonie, bo będą to mielone drobiowe z żółtym serem. Więc potrzebujemy 300 g mięsa mielonego z indyka, jedną cebulkę, 3 ząbki czosnku, jedną marchewkę, jedno jajko, jedną bułeczkę, tutaj mam akurat grahamkę, 3 plasterki żółtego sera, bułkę tartą do obtaczania kotlecików, sól, pieprz, myślę, że tak po łyżeczce, no i łyżeczkę czosnku granulowanego i łyżeczkę mielonej papryki. Zaczynamy od namoczenia bułki. W kolejnym kroku przechodzę do obierania czosnku oraz marchewki. No i wszystko drobniutko kroję w bardzo malutką kosteczkę. Trę marchewkę. Wszystko wrzucam do jednej miski, odciskam nadmiar wody z bułki. Dodaję przyprawy, mięso, jajko i wszystko dokładnie mieszam. Zanim zaczniemy robić kotleciki, ja tutaj drobniutko pokroję sobie żółty ser. Przygotowuję sobie bułkę, no i zaczynam formować kotleciki. Rozkładam sobie taki płaski naleśnik na ręce. Do tego dodaję odrobinę żółtego sera i wszystko zaklejam. I tak postępuję aż do wykończenia całej ilości mojego mięsa. Kiedy kotleciki są gotowe, przechodzimy do nagrzania patelni, wylewamy olej, obtaczamy kotlety w bułce tartej i smażymy z obu stron. Myślę, że tak po minimum 3 minuty z jednej strony, żeby pięknie nam się zarumieniły.
Kotlety są gotowe, w przekroju wyglądają przepięknie, robią naprawdę wrażenie wizualne, ale jeżeli chodzi o te wrażenia smakowe, no musicie to po prostu przetestować. Przyznam, że drobiowe kotlety też mają moc, nie zawsze muszą być to wieprzowe kotlety, bo z drobiu to wychodzi też niesamowita poezja smaków. Polecam koniecznie przetestować i dajcie znać w komentarzu, jak Wam smakowało.